Jak obiecałem, taki jest kolejna gra z Kiwikakiego, o właśnie tego Kiwikakiego przeciwko o właśnie temu Dignitas Nani, czyli Naniemu. Dignitas i Root to są nazwy klanów. Mecz z finału Best of Seven, jeśli się nie mylę, ale ja wszystkiego nie będę nagrywał. Mecz z finału M L G Dallas, do wygrania troszeczkę kasy było. Sprawa jest jeszcze taka, że ja wiem, kto to wygrał, bo było w wiadomościach o tym mówili. Tak więc wziąłem tylko dwa poszczególne replaye, żeby nie spoilować. Nie wiem, jak one się zakończyły. Mecz pierwszy, który widzieliście, wygrał Kiwikaki, gdyż nie udało się, nie udało się Naniemu zrobić four-gate'a, czy zrobić pusha z four-gate'a. Stracił sześćset minerałów więcej niż przeciwnik podczas tego ataku, musiał się wycofać. Kiwikaki postanowił pójść w blinka, ale wy to na pewno widzieliście. Nie oglądacie tylko wyrywkowo moich filmów, na pewno tam to widzieliście. Naprawdę fajny mecz. Na szczęście nie był to mirror matchup, czy był to mirror matchup, ale nie był to mirror game w stu procentach i nie powtarzało się. Tabela produkcji nie była identyczna non-stop. Tym razem jesteśmy na mapie Scrap Station przerobionym, przerobionej Lost Temple, troszeczkę bardziej zbalansowanej, szczególnie Terran nie ma już tak łatwo i Zerg nie ma tak przechlapanie, a Protoss miał zawsze tak samo, on się bardzo nie martwił tym, co się działo. Panowie sprawdzają swoje pozycje, za chwilę będzie wiedział dokładnie Nani, gdzie jest jego przeciwnik, będzie też wiedział Kiwikaki, gdzie się ukrywa Nani. Przyjrzyjmy się odległościom, które są bardzo długie. Widzieliśmy, przyjrzeliśmy się tym odległościom. O, jeszcze raz niech będzie tak, odległości bardzo długie, więc możliwość ekspansji jest zawsze wcześniejsza, ale nie w P V P. Z tego względu, że oczywiście jest proxy pylon i możliwość podejścia do bazy przeciwnika jest bardzo łatwa. I tak żaden Protoss nie atakuje przed wyprodukowaniem, przed stworzeniem Warp Gate Technology, więc no ryzyko jest wcześniej, wczesnej ekspansji na pewno, że będzie pylonik i szybciutko będziemy podsyłać swoje jednostki. Cybernetic Core w drodze z jednej i z drugiej strony, no i jak mówiłem, jest aktualnie mirror matchup. Co mnie zastanawia, to to, że we wcześniejszej grze jedna i druga strona chyba zaczęła od Zelota. Wiecie co, nie pamiętam. Powiem szczerze, że mnie to zawsze przeraża, jak widzę, jak Protoss na Protossa i zaczyna od Zelota. Z tego względu, no może jeszcze nie na takiej odległości. Z tego względu, że jednym Stalkerem można dużo szkody narobić, szczególnie na niższych ligach. Jeszcze na tych wyższych oni dadzą radę się jakoś wybronić, ale pamiętajcie, w P V P otwierajcie Stalkerem, nie Zelotem, bo Zelota można wymikrować, wykajtować, tak zwany kite, czyli latawiec, wylatawcować go. Wylatawcować? Tak, niech będzie, że można go wylatawcować.
Jeżeli jeszcze nie wiecie, to swoją drogą jest turniej, mamy kolejne stalkery, jest kolejny stalker po trzy gate'y ze strony Kiwikakiego, jest kolejny sentyny, jest też filmik, który go zapowiada. Tak więc widzę już tutaj pewną małą zmianę, nie dokładnie to samo, aczkolwiek Nani jest ciut opóźniony troszeczkę w plecy, jeżeli chodzi o stawianie tych budynków, ale nie bardzo. Rusza już do ataku Kiwikaki, będzie chciał coś tutaj zrobić, przynajmniej uda mi się tego probka zabić, chyba tak, bo Stalker to najszybsza jednostka. I teraz jest bardzo ważne, kto pierwszy strzelił. Pierwszy strzelił Kiwikaki i czy dadzą radę tutaj wygonić? Jest jeszcze jakaś jednostka. Ten Stalker musi uciekać, lepiej żeby zginął Zelot, tego nie jestem pewien dokładnie, co się w tym momencie dzieje. Teoretycznie Kiwikaki miał lepszą armię, bo miał probe'a więcej, mógł to lepiej wymikrować. No niestety stało się jak stało. Czy ten Zelot zginie, czy albo Stalker, nie wiemy. Troszeczkę panowie się tutaj pogana, poganiali na początku. Po prostu idą dwójkami, widać, że się lubią, mały z dużym. To jest taki flip i flap. Tak, ten jest chudy, tylko trochę nie bardzo, bo który to był flip? Flip był długi czy chudy? Jeszcze był Abbott i Costello, więc to jest Abbott duży, gruby, to jest Costello cienki, wysoki. Dobra, pogadałem troszeczkę głupot, odsuwamy się, są trzy stalkery, jedno sentry, jeden zero dla Kiwikakiego i jest Fourgate tak zwany. Czy będzie też Fourgate ze strony Protossa? Również, tak więc Fourgate na Fourgate'a. I pytanie jest teraz takie, kto wygra? Kto będzie lepszy, kto będzie mocniejszy, kto będzie miał lepsze mikro? Czy znowu będzie to Kiwikaki, czy będzie też yy, to Nani? Jeżeli jeszcze takie mamy, od razu odpowiem, nie, nie jestem ze Śląska, bo dostałem ostatnio bardzo, bardzo dużo maili z pytaniami, czy jestem ze Śląska, że tak zaciągam. Zaciągam. Jestem z Kurpi. O tak, Kurpie. sto dwadzieścia kilometrów od Warszawy, stolica Kurpi, jeżeli się nie mylę, na samym, samym brzegu tego regionu. Mamy Blinka ze strony Naniego, tak więc lekka zamiana w porównaniu do ostatniego meczu. Tym razem Kiwikaki postanowił Robotic Facility postawić wcześniej, a Nani Blinka dać. Zastanawiam się, jaka była kolejność tych meczy. Czy ten, co komentuję teraz, był wcześniej, czy ten na Metalopolis był wcześniej? No bo <laughs> widzimy zamianę, kto od kogo ściągnął pomysł. Nie ma, nie ma Forge'a. Gdy byłoby fajnie, gdyby Kiwikaki sprawdził, co się tutaj dzieje i był w stanie w Dark Templary pójść. Rzadko je niestety widujemy, a Dark Templary sprawdziłby się w tym momencie po prostu idealnie. Probe jedzie coś sprawdzić. Co ten Probek sprawdza? Probek sobie tyłem przejeżdża, żeby wieża Xel'Naga nie ukazała, że on się przemieszcza i chce zobaczyć, czy jest ekspansja ze strony Kiwikakiego. Kiwikaki czy zobaczy, że idzie armia przeciwnika? Tak, zobaczył, więc będzie miał odpowiedni moment, żeby użyć sentry, podzielić armię przeciwnika, ale ten ma blink, więc będzie niedobrze, jeżeli ten wejdzie. Czy jest jakiś Robotic Facility? Zauważyłem, był blink, bardzo, ba nie blink, ach, jeden był blink, jedna jednostka przeskoczyła, czy reszta będzie to robić, czy też nie?
No nie wiadomo, fajnie odgonił od tej rampy przeciwnika, jest Blink. Stalker zeskautował, zobaczył co jest, zobaczył też Robotic Facility oraz Robotic Bay. No i w ten sposób mamy skauta. To powinno coś powiedzieć Naniemu, powinno powiedzieć Kiwikakiemu, powinno powiedzieć mu to, że przeciwnik nie ma obserwera, skoro próbuje skautować Stalkerem. Oj, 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 ale to będzie teraz Kiwikakiego boleć. Stalker stoi, widzi dokładnie co się dzieje. Kiwikaki nie zobaczył i za chwilę zobaczy tylko armię, dużą armię Stalkerów wściekłych z Blinkiem, którą, która będzie w stanie wymikrować go. Jest tutaj proxy pyloniki, ja go widziałem, nie, to jest, tu jest obserwer. Czy da radę to zrobić coś Nani? Jakieś szkody Kiwikaki, czy da radę obronić się przed szkodami, które robi Nani? Używa teraz całej swojej armii, jednak Blink był. Chyba ten atak nie do końca się udaje. Force field bardzo dobry, jednak Blink zaraz będzie w drodze kolejny. Czy już jest? Jest. No trochę tych szkód było. Powolutku sobie przymikrował Kiwikaki i zobaczmy Nani i zobaczmy, jak to wygląda ilość zabitych harvesterów. sześć, więc niezbyt dużo, niezbyt mało. Jest fajnie tutaj ukryty ten probek. Czy go widzi, yy, widzi Nani? Nie, nie widzi go. Rusza do ataku teraz Kiwikaki. Jednostki stracone, obejrzyjmy. Nie stracone, dochodzi teraz do dużej bitwy na środku pola. Mikrowanie teraz jest Blink, nie może, mikro, nie może tak atakować Kiwikaki, bo go wymikruje przeciwnik, który idzie w masę stalkery. To jest okropnie ciężkie do zrobienia, do wymikrowania przeciwnika, który ma Blinka. Jak widzimy, walczy, odgania go, wie, że nie ma większych szans, ale nie chce pozwolić, żeby ten podszedł pod bazę, kiedy w międzyczasie będzie Robotic Facility stawiany. Kolejna walka. Oj, wygląda na to, że tym razem Nani ma przewagę. Będzie pozbywał się bardzo ładnie tych zelotów. Kolejne stalkery już w drodze, ale jest w stanie pozbyć się Nani tych jednostek z tego względu, że co słabszego u niego jest, to po chwili jest po prostu mikrowane do tyłu, na tył armii. Tarcza się odradza. W tym momencie armie wydają się podobnej wielkości, chyba jednak trochę mniejsze jest Kiwikakiego, próbuje coś tutaj robić, nie udaje mu się. Widzimy, jak te jednostki ledwo się trzymają, są trzymane z tyłu, żeby energia się naładowała. Bardzo mądrze wchodzi pod górę, przynajmniej parę strzałów darmowych by było, ale obawiam się, że nie da rady się Kiwikaki obronić. Nani da radę z tego wyjść obronną ręką, nie obronną, a agresywną ręką. No i znowu jest ząg z mojej strony. Chciałem obejrzeć, jak to wygląda, jednostki stracone. Więcej zabił w tym momencie Nani, więcej stracił Kiwikaki. Wow, dużo się działo. Jak wygląda I P M? Było powyżej stu dla jednej i drugiej strony. Chyba powinien już widzieć tą jednostkę Nani. Tak, jest ekspansja ze strony Kiwikakiego, ale to może być za późno. Gdzie jest coś do obrony? Coś ofensywnego do obrony dokładnie by się przydało. Biedna dronka zginęła, zaatakowana przez wściekłą szarańczę złożoną z dwóch probów. Ten jest bohaterem u siebie, ma jedno zabójstwo. Masy Stalker ze strony Naniego dalej w drodze.
Jego dochód robi się coraz większy. Kiwikaki jedzie tylko na jednej bazie, musi, musi za wszelką cenę ją przejąć i wyprodukować coś. Co to będzie? To będą kolosy. Kolosy nie będą tak bardzo pożyteczne przeciwko Protosowi w tym momencie, bo Protoss będzie mógł szybciutko blinkiem podskoczyć pod kolosa, rozwalić go. Tak więc nie wydaje mi się, żeby był potrzebny w tym momencie Thermal Lens była potrzebna, bo ten, te dwieście minerałów i dwieście gazu potrzebne jest teraz na kolosa, bo zasięg nic naprawdę nie da, jeden strzał może. Potrzebna jest teraz siła ognia, a nie zasięg. Wycofuje się do tyłu Kiwikaki, jest już kolos, ucieka Nani. Niestety kolos trochę źle przymikrowany, do przodu poszedł, powinien się trzymać się z tyłu. Widzimy, że jest na dwójce ustawiony on sam. Jest bańka, która ma ochraniać jednostki, ona się bardzo, bardzo przydaje. Muszę kiedyś sprawdzić dokładnie. O, już wiemy. Yy, dwójka, czyli taki atak Stalkera to jest minus dwa, czyli zabiera dwanaście ataku. Prze-, zabiera dwanaście, zadaje dwanaście obrażeń przeciwko Stalkerowi, który jest jednostką opancerzoną. A to już zresztą nieważne w tym momencie, bo to jest już matematyka. Rusza do, do ataku powolutku Nani. Jego armia jest potężniejsza, pięćdziesiąt dwa do trzydziestu siedmiu. Jest jednak parę kolosów, jeden kolos. Zobaczymy, jak to się zaraz potoczy. Jest jeden kolos, drugi kolos, zaraz dojdzie do walki, więc zobaczmy to na dużym ekranie. Kolosy są, czy będą dobrze przymikrowane, nie wiemy. Podwójny force field, próba była po prostu zatrzymania y, tych stalkerów, ale to się nie udało. No ta armia jest naprawdę malutka, jest tyci tyci w porównaniu do tego, co ma Nani. Żałuję, że Nani nie próbuje zrobić, poharasować bazę przeciwnikowi. Pokażmy więc wielkość znowu dużą, czy nic tam się z tyłu nie dzieje. Kolejne jednostki są wzywane, jest obserwer, będzie on pilnował tą armię. Kiwikaki zmuszony, żeby trzymać się z tyłu do obrony, a Nani nic nie chce robić. Te kolosy są bardzo niebezpieczne. Zasięg, czy mają, kurczę, nie wiem, nieważne, szybciutki blink i teraz trzeba się pozbyć kolosów. Czy da radę ich obronić? Nie, nie dał rady obronić kolosów. Obydwa kolosy zostały rozwalone. Nani w tym momencie otoczył przeciwnika, jeszcze rusza do ataku Kiwikaki swoimi probami, ale to już nic nie da. W tym momencie stalkery rozwalają wszystko, co się po prostu rusza i nie ma przebacz. Jest good game, G G. I wygrywa ten mecz Nani, tak więc jeden do jednego, ale ja już kończę komentowanie tego turnieju z tego względu, że znałem jego wynik. To nie jest żadna zabawa, to nie jest nic przyjemnego, kiedy się wie, kto wygra. Tak więc dziękuję Wam bardzo za uwagę i na razie do zobaczenia w kolejnym replayu, do usłyszenia, do zobaczenia to może gdzieś przy tysięcznym widzu. Przy okazji idę w tym tygodniu do fryzjera, więc mam nadzieję, że będzie tysiąc widzów. Na razie, cześć!